Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Pamiętasz, przy nagraniu przy dziurawcu mówiłem o tym, że wiedza bierze się z informacji energii materii, która zawarta jest na przykład w dziurawcu, czy w innym ziele, czy w miodzie, prawda, czy też yerba mate, czy konopiach, w wielu innych wspaniałych rzeczach. Zatem jest to niezwykle istotna rzecz i teraz mówiąc o tym wiem, oczywiście z tego się bierze mądrość, ta mądrość potem dostarczona do organizmu, organizm wyłuskuje ze swojej matrycy, ze swojego zapisu stanu zdrowia tą mądrość swoją, łączy to z mądrością, która zawarta jest w roślinie, w tym, co dostarczyliśmy. Mówię akurat o roślinie, czy też powiedzmy w miodzie, a przecież w miodzie są, jest również mądrość pszczół, działania tego wszystkiego, prawda? I to wszystko razem działa rewelacyjnie. Ale to, o czym chciałbym powiedzieć w tej chwili, to bardziej chciałbym się skupić na czymś bardzo prostym, co, co bardzo chciałbym podpowiedzieć. Otóż oddech to jest taka bardzo kluczowa rzecz. Słuchałem wczoraj nagrania, nie pamiętam nazwiska człowieka, który mówił między innymi o sodzie oczyszczonej, która fantastycznie potrafi odkwasić nasz organizm, prawda? Na, na, najczęściej organizm zakwaszony, a żołądek niedokwaszony czynią nam bardzo wiele komplikacji. Wystarczy odkwasić organizm, czyli doprowadzić do P H na poziomie tam siedem, dla niektórych organów trochę więcej. Żołądek do stanu poziom półtora, dwa, maksymalnie trzy, dwa i pół, trzy wtedy. No i mamy stan pełnego zdrowia. No, to są tak proste rzeczy, wtedy organizm kompletnie wydobywa tą wiedzę, mądrość i remontuje sam siebie. Ale oddech jest takim bardzo ważnym też narzędziem, gdzie w zasadzie powinniśmy oddychać wolno. Jeśli oddychamy szybko, to powinniśmy oddychać szybko wtedy, kiedy zdarza nam się, prawda, biegamy, wysiłek fizyczny. Automatycznie tego, tego oddechu jest więcej, ta cyrkulacja, ten dwutlenek węgla, który jest niezbędny w takim przypadku, jakby wymusza pewne mechanizmy związane z tlenem, przepływem tlenu i tak dalej. Już tam nie wchodzę w te szczegóły biochemiczne, ale w momencie, kiedy my nie czynimy wielkiego wysiłku fizycznego, może inaczej, wolny oddech, głęboki, spokojny, prawda, on od razu ustawia nam energetykę, wiesz, to jest tak, jak czasami zdasz sobie sprawę z tego, że raptem usiądziesz na chwilkę, wyłączysz tego ogłupiacza, te, to, tą truciznę, jaką na przykład jest T V, wiesz co, usiądziesz pod jakimś drzewkiem, ptaszki poobserwujesz i tak dalej i zaczniesz skupiać się na oddechu, takim wolnym, spokojnym, odkryjesz, jak momentalnie masę rzeczy ci się, bo to się odczuwa wręcz w organizmie. Ale w sytuacji, gdy, gdy na przykład oddech nam się przyspiesza w sytuacji, w której mamy pewnego rodzaju stan chorobowy, albo jesteśmy emocjonalni, prawda? On jest dużo częstszy. Kiedyś tam się mówi o tym, że osiem, dziesięć, maks dwanaście oddechów na minutę to była dobra norma, prawda? To chyba, że wysiłek fizyczny, biegi i tak dalej, czy jakaś tam praca fizyczna. Ale w sytuacji, kiedy nie wykonujemy tego kolosalnego wysiłku fizycznego, a oddech mamy dużo szybszy, bo na przykład stres nas do tego sprowokował, no tutaj mamy dylemat już dosyć duży. Mało tego, szczególnie ten okres kuriozalny, w którym niestety ciągle jesteśmy atakowani, terroryzowani tymi, tymi ochraniaczami na twarz, prawda, wciska nam się różny kit. Zresztą nagranie pana, pana, pana Łukasza, ministra od tak zwanego zdrowia. Wyraźnie kiedyś powiedział, że to jest paranoja, noszenie maseczek kompletnie czym niczemu nie służy i mówił tutaj rozsądnie, to tutaj zachował się jak człowiek i lekarz. No potem po sześciu dniach jakby przyszły inne rozkazy skądś tam i jakby zmieniło się i do dzisiaj jakby cały czas nie tylko Polska, bo ponad połowa świata jest zmuszona do tego w taki czy inny sposób, jakby nie wiem w jaki, prawda? No podejrzewam, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi gdzieś o pieniądze, prawda? Zatem zmuszani, zmuszani jesteśmy do tego, żebyśmy, <coughs> żebyśmy wzajemnie się pilnowali, <coughs> aż się zaczynam duszyć, jak o tym mówię. Otóż nawet powstało takie pojęcie nowych, nowego gatunku ludzi na, na świecie, covidianie, prawda? Czy covidianizm, wokół tego już rośnie jakaś taka otoczka. Do czego zmierzam? Otóż w momencie, kiedy my jednak te maseczki nosimy, bo boimy się, bo chcemy dla świętego spokoju, prawda, i tak dalej, to automatycznie powodujemy dziwną rzecz, raz, że ta cyrkulacja powietrza, ten oddech, jego częstotliwość się diametralnie zmienia. Automatycznie oczywiście wdychamy tutaj niepotrzebne ilości dwutlenku węgla, które myśmy sami wydali przed chwileczką. Zresztą na jednym z nagrań mówiłem, że to jest świetna metoda na ochronę klimatu, prawda? Że my nie zasilamy dwutlenkiem węgla klimatu, tylko sami go wdychamy, włącznie z patogenami i tak to funkcjonuje. Ale automatycznie ten oddech jest dużo częstszy, bez wysiłku tego autentycznego, fizycznego, kiedy byłby on potrzebny i wtedy ta cyrkulacja tlen, dwutlenek węgla jest bardzo niewłaściwa i powstaje duży, duży, bardzo duży problem zdrowotnościowy. Proszę zwrócić na to uwagę, w związku z tym, jeśli już powiedzmy, jako udajesz trochę tego covidianina i chodzisz z tą maseczką dla świętego spokoju, dajmy na to, to jest to raz, że maksymalnie byłoby dobrze wejść do lasu i odreagować, ale pamiętaj, nawet jeśli w domu otworzyć, trochę przewietrzyć mieszkanie i zrobić tych trochę wolnych, takich lekko głębokich, nie aż bardzo głębokich, żeby ci się ciemno nie zrobiło w oczach, prawda, ale żeby jakby doprowadzić do stanu takiego normalnego, o, już poczułem wręcz, jak nazwiłem ten oddech, coś fajnego popłynęło we mnie. Zatem trzymać się tych prostych, nieskomplikowanych zasad, one działają. A tu właśnie kot taki czarny przyszedł sprawdzić, czy co tutaj robię na jego terenie, czy zachowuje się przyzwoicie. Teraz drapie się gdzieś tam pod szyją, więc chyba stwierdził, że jest wszystko ok. Także, drodzy Państwo, wiedza bierze się z informacji, z energii materii zawartej w tym, co stworzyła nam natura, włącznie tym, co stworzyły pszczółki, powiedzmy, sobie potem przekształca się w tą mądrość i ta mądrość również jest zawarta właśnie w oddechu. W tym nie za szybkim, nie za częstym, prawda, chyba że to jest wysiłek fizyczny. Trzymajmy się tych prostych zasad, a nie ukrywam, że stan zdrowia będzie nieporównywalnie łatwiejszy do osiągnięcia, jeśli w jakiś sposób jest zakłócony w tej chwili. Zapraszam serdecznie, najzdrowszy sklep teoria kropka p l, medycyna zdrowia biogabinet kropka e u i my, mistrzowie bioenergoterapii, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz. Zapraszamy serdecznie. No i pamiętaj, Trzcianka Orzeszkowej, a Wronki Plac Wolności. No i oczywiście online w w w kropka.